Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem kosmetycznym. Jest to filmik sponsorowany, w którym pokażę Wam kosmetyki do włosów, które otrzymałam, ponieważ zostałam wybrana do projektu ONLYBIO, w którym mam za zadanie pokazać Wam te produkty, przetestować je, opowiedzieć o nich oraz opowiedzieć o metodzie OMO. Jeżeli znacie tą metodę, to super, to może ktoś z tych kosmetyków Was zaciekawią, bo nadają się właśnie do tej metody. A jak nie znacie, to poznacie ją dzięki mnie. Stwierdziłam, że po prostu opowiem Wam o tej metodzie i podczas etapów tej pielęgnacji będę Wam po prostu recenzjować te kosmetyki. Co to jest metoda OMO? Metoda OMO jest to metoda pielęgnacji włosów. Metoda ta jest świetna dla osób, które mają włosy przesuszone, tak jak ja, zniszczone, farbowane, ale myślę, że spodoba się też wielu innym osobom, bo naprawdę włosy wyglądają o wiele lepiej. I zanim zacznę Wam opisywać tą metodę, to chciałam najpierw się zatrzymać na tym, jakie plusy są tej metody. Przede wszystkim równowaga pH. Chodzi tutaj o to, żebyśmy dostarczyli jak najwięcej składników, różnych składników naszym włosom. Dzięki temu, że stosujemy dwie odżywki, jedna jest to odżywka proteinowa, która ma zadanie odżywić nasze włosy, oraz odżywka emolientowa, która ma zadanie wygładzić. Ona pomaga w tym, żeby Wam łatwiej było rozczesywać włosy, ponieważ zawiera głównie olejki. Ale dokładniej o tych maseczkach dowiecie się w dalszej części. Dzięki temu, że stosujemy dwie odżywki, jest to tak zwana bomba witaminowa dla naszych włosów, więc włosy są bardziej zdrowe, zregenerowane, pomaga bardziej nawilżeniu tych włosów. Zauważyłam, że moje włosy są mniej przesuszone niż były wcześniej, bo naprawdę mimo stosowania różnych szamponów efekty były super, ale te włosy jednak były dalej suche. W dodatku włosy są bardziej błyszczące. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale rzeczywiście zauważyłam, że są bardziej błyszczące. W dodatku nie dość, że nawilżają, to chronią nasze włosy przed... Taka metoda chroni nasze włosy przed wysuszającym działaniem szamponów, bo niektóre szampony jednak mocno nasze włosy wysuszają, bo mają oczyścić naszą głowę i włosy. Poza tym dzięki stosowaniu tej metody byłam mega zaskoczona, bo włosy mi się już tak nie plączą, łatwiej mi się rozczesuje. Ja ogólnie stosuję różne zawsze preparaty, które dodaję dodatkowo, żeby mi było łatwiej rozczesać.
Dzięki tej metodzie nie musiałam tego robić. Przejdźmy do etapów pielęgnacji OMO. Przechodząc etapami, opisując Wam te etapy, będę poszczególne produkty recenzjować. Pierwszym etapem jest po prostu zmoczenie włosów, żeby te włosy były mokre, wilgotne. Do połowy ucha nakładamy odżywkę proteinową, czyli taką. Jest to odżywka, która ma za zadanie odbudować naszą strukturę włosów. Ona doskonale odżywia nasze włosy, nawilża je, dodaje im objętości. Zawiera 98% składników naturalnych, w tym pszenicę, soję oraz arganinę, które mają pozytywny wpływ na nasze włosy. Poza tym, ogólnie mówiąc, wszystkie kosmetyki, które Wam dzisiaj pokażę, są to kosmetyki firmy ONLYBIO, a o czym zapomniałam powiedzieć, ONLYBIO jest firmą polską, a ja uwielbiam też pokazywać Wam produkty, które są polskie i są dobre. W dodatku są to produkty wegańskie, no i nietestowane na zwierzętach, co jest bardzo dużym plusem. Mają przepiękne zapachy. Ta odżywka, no cudownie pachnie. Jest to słodki zapach, taki cukierkowy, ale jest to zapach, który mi przypomina Wesołe Miasteczko, watę cukrową, ale jest to taki przyjemny zapach, który mi pozytywnie się... dla mnie jest pozytywny. Ale pamiętajcie, że te zapachy, które tu są, nie są to syntetyczne zapachy, co jest bardzo dużym plusem. No i jak nałożyłyśmy tą odżywkę, nie spłukujemy. Drugim etapem jest szampon. Tutaj mamy szampon intensywnie oczyszczający, rypacz, który dodajemy na czubek głowy. Ale zanim go dodamy na czubek głowy, dobrze jest go wymieszać z wodą i zrobić pianę. I tą pianę dopiero nakładamy i wykonujemy okrągłymi ruchami masaż głowy, czyszcząc tą głowę. Jeżeli chodzi o ten szampon, jest to bardzo intensywny, bardzo intensywnie oczyszczający i skuteczny szampon. Myślę, że bez problemu będzie sobie radził z olejkami różnego rodzaju. Ale mimo że to jest bardzo mocny szampon, mocno oczyszczający, jest zarazem bardzo delikatny dla naszych włosów. Tak jak mówiłam, porządnie Wam oczyści skórę głowy, włosy, reguluje wydzielanie sebum, więc moje włosy się nie przetłuszczają tak szybko, odkąd stosuję ten szampon.
Jest to produkt 98% naturalny, zawiera ekstrakt z pokrzywy, który reguluje wydzielenie sebum. I właśnie dlatego mamy takie działanie. Glinkę, która przedłuża świeżość włosów i odbija ich u nasady. Rzeczywiście te włosy są bardziej podniesione, nie są oklapnięte. No i ekstrakt skrzypu polnego, który stymuluje wzrost włosów. Moje włosy naprawdę bardzo szybko rosną, ale zauważyłam, że po stosowaniu tej pielęgnacji te włosy zaczęły rosnąć jeszcze szybciej. Bardzo wydajny produkt i polecam, jeżeli nawet nie do metody OMO, to przynajmniej do zmywania olejków, bo naprawdę świetnie sobie radzi z zmywaniem olejków. Następnie spłukujemy to wszystko wodą. Nie martwcie się, wystarczy ta piana, którą macie na czubku głowy. Nie trzeba specjalnie nakładać szamponu na długość włosa. To wszystko zostanie bez problemu zmyte. Po umyciu głowy nakładamy kolejną odżywkę emolientowa, w której większość składników są to oleje takie jak olej lniany, olej z awokado, masło shea, więc wszystko takie, co wpływa bardzo na wygładzająco, nawilżająco na nasze włosy. Jej zadaniem jest również odżywić nasze włosy. Wpływa ona na to, że włosy się mniej puszą, są jeszcze bardziej nawilżone i przede wszystkim dzięki niej łatwiej rozczesuje Wam się włosy. Nie plączą się one tak bardzo, są miękkie w dotyku. I tą odżywkę nakładamy do połowy ucha i na długość włosa. I najlepiej by było podtrzymać ją z 5-15 minut, jak możecie dłużej, to jeszcze lepiej, żeby te składniki mogły się wchłonąć. Naprawdę ta również przepięknie pachnie, ale bardziej tutaj ten zapach mi przypomina taki typowo fryzjerski w jakimś super salonie, więc naprawdę świetna odżywka, również nie zawiera żadnych składników typu jak parabeny czy syntetycznych zapachów, co jest bardzo dużą zaletą. Odczekamy te 5, 10, 15 minut, spłukujemy tą odżywkę. Jak włosy wysną same lub je trochę podsuszymy, na końcach warto jest zastosować olejek zabezpieczający końcówki. I tu Wam się przyznam, że ja zawsze tak sceptycznie podchodziłam do tego typu olejków. Zdarzało mi się używać, ale to nie widziałam sensu w tym. Dopiero jak użyłam tego olejku, Ten olejek przede wszystkim świetnie zabezpiecza nam końcówki, dzięki czemu te końcówki lepiej wyglądają, są bardziej chronione, zauważyłam, i odżywia je. Oczywiście musimy uważać, żeby nie użyć go za dużo, ponieważ przetłuści nam włosy, bo jest to po prostu olejek. Ale mimo że jest to nieduże opakowanie, jest bardzo wydajne, nie trzeba bardzo dużo go używać i efekt naprawdę, te końcówki wyglądają pięknie, w dodatku są chronione dzięki temu olejkowi. Ale tak mówię, nie możemy przesadzać z ilością nakładanego produktu, bo możemy po prostu je przetłuścić. I jeśli chodzi o te kosmetyki, no to pokazałam Wam już wszystkie i powiem Wam szczerze, jestem zachwycona tymi kosmetykami. Mówię Wam to szczerze i myślę, że jeszcze nieraz po nie sięgnę, ponieważ naprawdę ich działanie jest świetne. Nie to, że ta metoda sprawdziła się na moich włosach, to jeszcze te kosmetyki ładnie pachną, ich działanie jest naprawdę, są skuteczne i to przede wszystkim są skuteczne. Ich cena w Rossmannie, jak patrzyłam, nie jest taka wysoka, poza tym dość często są promocje na te kosmetyki, więc myślę, że warto spróbować w kosmetykach, bo ja jestem zachwycona, moje włosy są bardziej nawilżone, lepiej wyglądają. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny, spodoba Wam się, trzymajcie się, pa pa!